Takie zmiany w kontraktowaniu poprzez NFZ, aby dać możliwie dodatkową pulę pieniędzy na właśnie załatwienia tego typu przypadków. Dziękuję bardzo. Przepraszam, panie marszałku, sprawa jest niezwykle ważna, myślę, dla nas wszystkich.
Panie pośle, ja przepraszam. Z pewnością, ale no, tak się umawiamy, no, że szanujemy zasady, które tu wspólnie ustalamy. Proszę bardzo, pani posłanka Zdzisława Janowska, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Dokonaliście Państwo swojego upragnionego dzieła. Przekształcacie szpitale spółki prawa handlowego. Spółki muszą się utrzymać i muszą rzeczywiście prowadzić taką działalność, która będzie przynosiła zysk. W związku z tym nie chcieliście słuchać opozycji, że można było usprawnić zarządzanie, że można było doprowadzić do realnych kosztów wyceny świadczeń zdrowotnych, jak i również uporać się z tym niepotrzebnym zadłużeniem z racji nadwykonań. W związku z tym zapytuję pana, panie ministrze, po pierwsze, czy ma pan orientację, jaki procent samorządów zdecydowało się, czy decyduje się na wykupienie zadłużenia szpitali, bo przecież to, co państwo proponujecie ze strony rządu, to jest tylko kropla w morzu potrzeb. Jaki to jest procent? I wreszcie drugie pytanie, a kiedy będzie realna nowa możliwość wyceny rzeczywistej świadczeń zdrowotnych? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani poseł. Pan poseł Krzysztof Tołwiński, Prawo i Sprawiedliwość.